Tu program Pierwszy Polskiego Radia z Warszawy. Jest poniedziałek, dwudziestego pierwszego czerwca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Minęła dziewiąta. I to jest właśnie ta dziewiąta.
Tu Polskie Radio. Słuchacie audycji Lato z Radiem.
Говорит Польское радио. Вы слушаете передачу «Лето с радиоприемником».
Hovoří Polský rozhlas. Posloucháte pořad Léto s rozhlasem.
Hier ist der polnische Rundfunk. Sie hören unsere Sendung Der Sommer mit dem Radio.
La radiodiffusion polonaise vous présente L'été avec la radio.
This is the Polish Radio. You are listening to our program Summer with the Radio.
Najdłuższy jamnik, najbardziej łaciata krowa, Miss Lata z Radiem. Jakie to były piękne dziewczyny. Albo ustawianie wszystkich Polaków i Polek alfabetycznie. Od A do Z. A ten rekordowy garnek, a wielkie gotowanie, a słynna patelnia, te tysiące, dziesiątki tysięcy porcji litrów zupy i drugiego dania. Albo inaczej, słynne głosy. Sznuk, Szof, Czubówna, Kolberger, Matul, Hajzer. A może jeszcze inaczej. Ekoradio, Paskuda, Strofy dla ciebie i słynna kukułka. Za nami pięćdziesiąt lat historii Lata z Radiem, tysiące koncertów, miliony spotkań z państwem, ze słuchaczami, bo słuchacze są zawsze najważniejsi. Pewnie wszyscy zastanawiamy się, jakie będzie Lato z Radiem dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Jakie będzie Lato z Radiem w tym roku? Ja też jestem bardzo ciekaw. Proszę włączyć radio ustawione na program Pierwszy Polskiego Radia od poniedziałku do soboty, zawsze o dziewiątej rano. Proszę dać znać znajomym. Roman Czejarek, zapraszam. Zaczynam od aktualności, które przedstawi Izabela Kuczyńska.